Znajdujemy się na terenie zespołu szkół w Wolbromiu. Tutaj mamy wykop, który został dzisiaj zrobiony celem sprawdzenia terenu, przez który miał przebiegać łącznik do zaprojektowanej sali gimnastycznej, która miała się znajdować poniżej. Przy robieniu tych wykopów stwierdzono kolejne szczątki kości prawdopodobnie ludzkich z cmentarza żydowskiego. Jesteśmy w Pilicy przy zespole szkół liceum i gimnazjum, przy sali gimnastycznej, sali, która jest pierwowzorem projektu sali gimnastycznej, która miała powstać w Wolbromiu, przy zespole szkół w Wolbromiu. Zamierzamy porównać funkcjonalność sal gimnastycznych tego typu w Gołczy i w Słomnikach, jak również porównać to kosztowo, jak się ma co do kosztu realizacji tych sal.
Leszek Sobota, dyrektor Zespołu Szkół w Pilicy. Znajdujemy się na hali sportowej Zespołu Szkół w Pilicy, Szkoły Podstawowej numer jeden i Gimnazjum numer jeden. Oprócz hali sportowej o wymiarach trzydzieści sześć na dziewiętnaście w tym obiekcie znajduje się również pomieszczenie siłowni oraz sala fitness, taka sala do wykorzystania na zajęcia gimnastyki korekcyjnej. Zamontowane lustra zostały niedawno. W obiekcie znajdują się również szatnie oraz zaplecze na sprzęt sportowy. Na trybunach trybuny, które mogą pomieścić około stu osób. Na hali odbywają się różnego rodzaju imprezy większe, turnieje, między innymi Jurajskiej Ligi Siatkówki oraz zawody sportowe.
Nazywam się Zbigniew Półtorak, jestem opiekunem hali widowiskowo-sportowej w Gołczy, w której się w tej chwili znajdujemy. Hala ta została zbudowana w zeszłym roku. Koszt wybudowania tej hali wahał się w granicach trzech i pół miliona złotych. Nasza hala, jak Państwo widzą, jest bardzo okazale się prezentuje. Mamy tutaj oprócz boiska również widownię na trzysta trzydzieści pięć miejsc. Wymiary czterdzieści na dwadzieścia pięć metrów. Pozostała część to jest właśnie widownia.
W tej chwili to z boiska sportowego, z hali widowiskowo-sportowej korzysta młodzież szkolna, gimnazjum i szkoły podstawowej w Gołczy i zajęcia odbywają się w godzinach dopołudniowych do godziny gdzieś czternastej. Natomiast po godzinie czternastej hala jest jeszcze czynna do godziny dwudziestej drugiej i korzystają z niej drużyny sportowe, miejscowe nasze drużyny sportowe, jak również przyjeżdżają do nas ludzie z innych terenów, między innymi z, z gminy, z gminy Wolbrom, z Trzyciąża, z Gołaczew. Także młodzież korzysta, także pewne ob- pełne obłożenie hali jest, zarówno w soboty, jak i w niedzielę. Na tej hali również treningi swoje prowadził trzecioligowy zespół Przeboju Wolbrom. Boisko można podzielić tutaj na trzy części, co jest bardzo pomocne, jeżeli chodzi o zajęcia szkolne, dlatego że mogą się odbywać zajęcia dla trzech grup. Można ustawić tutaj dwa boiska do siatkówki, jak również trzy boiska do koszykówki. Tutaj właśnie widzimy, że są opuszczane kosze. W poprzek można sobie prowadzić treningi. Jeżeli chodzi o prowadzenie jakichś zawodów, to również mamy to boisko główne. Odchylamy po prostu za pomocą napędów elektrycznych kosze i możemy grać na pełnowymiarowym boisku do kosza, do piłki siatkowej, do piłki halowej. Także no, jest to bardzo pomocne tutaj zarówno w prowadzeniu zajęć, jak również dla treningów dla miejscowych drużyn. Pod trybunami wykorzystano teren również dla usytuowania siłowni.
Tomasz Durbas. Znajdujemy się w tej chwili w sali sportowej nowo wbudowanej w Słomnikach. Obiekt został udostępniony do, do ogólnego użytku w tym roku. Od trzeciego stycznia pierwsi, pierwsi użytkownicy się tutaj pojawili. Sala główna, na której w tej chwili się znajduje, to powierzchnia czterdzieści cztery na dwadzieścia pięć metrów, czyli pełnowymiarowe boisko do, do piłki ręcznej, do piłki, do piłki nożnej, czyli popularnego, popularnego futsalu. Boisko główne składa się, dzieli się na, na, na trzy, trzy takie moduły, na których mogą być niezależnie rozgrywane, rozgrywane mecze. Bądź, czego nie przewidzieliśmy wcześniej, Boiska te są wypożyczane również do, do tenisa. Hala wyposażona jest również w ściankę wspinaczkową. Jest to nasz dość nowatorski pomysł w tym, w tym rejonie, w tym rejonie, w tej części w zasadzie powiatu krakowskiego. Do tej pory, do tej pory nie, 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 nie spotykaliśmy się z zainteresowaniem, spotykaliśmy się z zainteresowaniem takiej ścianki. Ścianka, jak można zaobserwować, jest dość kolorowa. Te kolorowe trasy, które zostały nam zbudowane przez, przez firmę Monolith, bardzo dobrze się sprawdzają do trenowania umiejętności, trenowania umiejętności wspinaczkowych. Ściana jest dość szeroka i wysoka, jak Państwo będą mogli zauważyć. Stwarza to dość duże pole do popisu dla, dla osób chcących doskonalić technikę. Boisko dzielone jest za pomocą kotar, trzy kotary elektronicznie podnoszone, pozwalające w sposób taki zupełnie dyskretny równocześnie prowadzić zawody w trzech różnych dyscyplinach sportowych. Ta część sali głównej jest najbardziej eksponowana, natomiast w dalszej części mamy, mamy jeszcze zaplecze sanitarne i ścianę wspinaczkową. Obok hali sportowej znajduje się również boisko tartanowe, które, które stanowi uzupełnienie, uzupełnienie tej, tego obiektu. Sala została zbudowana przez, przez firmę Budostal, Budostal dwa.